Jak mówiłem, mam pomysł. No ten pomysł nie jest taki wcale głupi. Odsunę tutaj, żeby to jakoś wyglądało. No. I to. Czekajcie, czy to jest... Tak, to jest tak. Szybka wojna. Dobra. Teścik zrobimy już, bo na wojnę to nie ma czasu. Czekać. Tylko czekać. Potrzebuję kogoś, żeby z nim nagrywać. To bardzo. Niech ktoś się w komentarzach proszę odezwie. Niech mnie doda. Czy to wygląda tak, jak miało wyglądać? Można powiedzieć, ale jest to za to szybsze. No i teraz można w to grać. Nie, on był tam, więc to wyglądało dosyć. To jest... Z czego to postać? Chyba z film... Nie, Pora na przygodę, czy już się tak nazywało? Chyba tak. Dobra, mózg rozwalamy. Proszę mi się tutaj nie wtryniać. Ja rozumiem, że pan się wkurzył, że ja do pana strzelam, ale odczepić się od mnie. Oni mnie praktycznie nie zadają obrażeń, przecież strzały dosłownie mi nic nie robią. Więc jak widzicie, rabat, no nie jest sobie, ale oczywiście lepsze działa, to lepsze działa i większa siła. Ten co Co się napierdala tam? Co nie? No nie. Panie, niech pan mi się tutaj nie wtrynia. Dobrze, to dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Yo!